Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, co naprawdę różni kobiety od mężczyzn? Nie galopujcie z wyobraźnią, nie mówię o oczywistościach, ale o tych ukrytych supermocach, które kobiety mają, a których nam, facetom, często najzwyczajniej w świecie brakuje. Dziś podzielę się z wami czymś intymnie szczerym. Pięcioma rzeczami, których jako mężczyzna po cichu zazdroszczę kobietom. I uwierzcie mi, trzeci element totalnie zmienił mój sposób patrzenia na świat, a ostatni, cóż, może sprawić, że inaczej spojrzycie na relacje międzyludzkie. Zostańcie ze mną do końca, bo to będzie naprawdę damsko-męska jazda bez trzymanki. Nazywam się Jarek Guc i zapraszam na to, żeby świadomie popatrzeć na ważne sprawy. Często słyszymy o różnicach między kobietami i mężczyznami. Kto jest w czym lepszy, kto ma łatwiej, kto trudniej, kto miał w przeszłości gorzej, kto lepiej. Jednak zamiast wchodzić w tę niekończącą się dyskusję, pomyślałem sobie, a co gdybym szczerze przyznał, czego naprawdę zazdroszczę kobietom? Bez ściemy, bez udawania, bez zapisywania się po żadnej konfrontacyjnej stronie feminizmu, antyfeminizmu, genderyzmu i wszelkich innych izmów, które próbują okupować naszą świadomość, robiąc niekończące się zamieszanie. Nie chodzi mi o to, że każda kobieta ma te cechy, albo że żaden facet ich nie ma. A raczej o to, że historycznie, kulturowo, genetycznie te umiejętności rozwinęły się u kobiet i już. I często, kiedy na nie patrzę, łapię się na takiej myśli, kurczę, chciałbym tak umieć. No to co? Zaczynamy? Pierwsza rzecz. Kobiety często lepiej potrafią dostrzec cały obraz, wszystkie połączenia, a nie tylko oddzielne części. Wiecie, jak to jest, jak składacie meble z Ikei albo klocki Lego z dzieckiem. Facet zazwyczaj patrzy na konkretne kroki. Krok pierwszy, krok drugi. A kobieta często od razu widzi, jak te wszystkie części będą ze sobą współgrać. Weźmy przykład Marii Skłodowskiej-Curie. Nie tylko odkryła nowe pierwiastki, ale dostrzegła, jak jej odkrycia mogą pomóc chorym ludziom. W czasach, kiedy nauka była mocno podzielona na, na dziedziny, wyspecjalizowana, ona widziała połączenie między fizyką, chemią, medycyną.
Dlatego pewnie stworzyła mobilne stacje rentgenowskie, które ratowały życie żołnierzom podczas pierwszej wojny światowej. Myślała całościowo. Obserwuję to u wielu kobiet wokół. Kiedy ja widzę jeden problem, one dostrzegają, jak ten problem wpływa na dziesięć innych rzeczy. Kiedy ja analizuję szczegóły, one często od razu chwytają cały wzór. I to nie jest takie zwykłe robienie rzeczy naraz, wielu rzeczy naraz, jakiś taki pozytywny multitasking. To głębsze rozumienie, jak wszystko się ze sobą łączy. I serio, często tego zazdroszczę. Druga rzecz to ta niesamowita zdolność przechodzenia przez zmiany. Życie kobiet naturalnie wiąże się z transformacją. Od pierwszej miesiączki przez możliwość i niezwykły proces dostarczania dziecka na świat, aż po menopauzę. Cykl miesięczny. Ich ciała i psychika nieustannie przechodzą przez różne fazy i stany. Dużo wyraźniejsze i bardziej dogłębne jak męskie, czasem wręcz dramatycznie głębokie. Pomyślcie o J K Rowling, samotnej mamie żyjącej z zasiłków, która przekształciła swoje trudne doświadczenia w jedną z najbardziej intrygujących, inspirujących historii naszych czasów. Harry Potter nie powstałby bez jej zdolności do przetwarzania bólu i trudności w coś magicznego i pozytywnego. Ja jako facet często czuję, że tkwię w jakimś takim jednym stanie, dość stabilnym, przewidywalnym, czasem wręcz trochę płaskim, z którego muszę w pewnym sensie świadomie wytrącać się w stronę transformacji. Zazdroszczę kobietom tej naturalnej umiejętności przechodzenia przez różne fazy, adaptowania się do zmian, zamiast zmagania z nimi, walki. W dzisiejszym świecie, który zmienia się szybciej niż kiedykolwiek, ta umiejętność jest naprawdę na wagę złota. Trzeci punkt, który ogromnie zmienił moje myślenie, to odwaga do bycia wrażliwym. Od małego uczą nas facetów, że chłopaki nie płaczą, że mamy być twardzi, że mamy nie pokazywać słabości. Ale kiedy patrzę na kobiety, widzę inny rodzaj siły. Odwagę pozostania wrażliwym w świecie, który często tę wrażliwość niestety wykorzystuje. Pomyślcie o ikonie kultury popularnej, księżnej Dianie. Mogła ukryć się za protokołem królewskim i udawać, że wszystko jest idealnie. Zamiast tego miała odwagę otwarcie mówić o swoich zmaganiach z depresją, zaburzeniami odżywiania, problemach w małżeństwie.
Wykorzystała tę swoją wrażliwość, by pomagać innym. Ona przytulała chorych na AIDS, kiedy inni bali się nawet ich dotknąć, czasem spojrzeć w ich stronę. Ta wrażliwość nie była jej słabością, była jej największą siłą. Jako facet wychowany w kulturze bazującej na przekonaniu, że pokazywanie uczuć to oznaka słabości, zazdroszczę kobietom tej odwagi. Kobiety często potrafią pozostać otwarte i wrażliwe, nie tracąc przy tym swojej siły. To nie naiwność, to głęboka mądrość życiowa i świadomość, że prawdziwa siła nie polega na niewrażliwości, ale na zdolności do pełnego doświadczania życia, nawet gdy to jest trudne i gdy to boli. Jeden z moich największych przełomów życiowych nazwałbym świadomą zgodą na wrażliwość, która przez wiele lat była ukrywana pod taką krępującą ruchy zbroją konwenansów i kulturowych masek w klimacie macho. Czwarty punkt. Intuicja, czyli ta niesamowita zdolność do wyczuwania rzeczy, których nie da się logicznie wyjaśnić. W naszym świecie nadmiernie cenimy fakty, dane, logiczne wnioski, a kobiety naturalnie mają dostęp do innego rodzaju wiedzy, percepcji intuicyjnej, która czasem jest równie cenna, o ile nie cenniejsza w obliczu, w obliczu tego, jak postępuje inflacja logiki i takich intelektualnych rozkmin bez końca. Weźmy Agatę Christie, najlepiej sprzedającą się pisarkę wszechczasów. Jej bohater Herkules Poirot zawsze podkreśla znaczenie małych, szarych komórek, czyli logicznego myślenia. Ale jej druga sztandarowa postać, panna Marple, rozwiązuje zagadki dzięki intuicji i zrozumieniu ludzkich motywacji. Christie sama przyznawała, że wiele swoich pomysłów czerpała z intuicyjnych przebłysków, a nie logicznej analizy. Widzę to u wielu kobiet, tę zdolność do wyczuwania rzeczy, których nie da się racjonalnie wyjaśnić. Mam złe przeczucia co do tego człowieka. Coś mi tu nie gra. Czuję, że powinniśmy pójść inną drogą. I często mają rację. Jako facet zazwyczaj potrzebuję, albo sądzę, że potrzebuję twardych danych i logicznego uzasadnienia. Zazdroszczę kobietom tego naturalnego dostępu do innego rodzaju wiedzy, tej, która pochodzi z głębszego źródła niż tylko rozum, intelekt i logika.
I wreszcie piąta rzecz, która może zmienić wasze spojrzenie na relacje. Niesamowita zdolność do tworzenia autentycznych więzi i kreowania wspólnot. Przez wieki, gdy mężczyźni budowali hierarchię i struktury władzy, kobiety tworzyły sieci wsparcia oparte na współpracy i wzajemnej pomocy. Przykład, jeden z wielu, Irena Sendlerowa, która podczas drugiej wojny światowej uratowała dwa i pół tysiąca żydowskich dzieci z warszawskiego getta. Nie działała sama. Stworzyła sieć ponad dwudziestu kobiet, które razem ryzykowały życie. To nie była hierarchiczna organizacja z szefem na górze. To była prawdziwa wspólnota ludzi, którzy ufali sobie nawzajem i działali razem dla wspólnego celu. Zazdroszczę kobietom tej umiejętności budowania takich głębokich, autentycznych relacji. Nie przez rywalizację czy hierarchię, ale przez zrozumienie i wsparcie. Kobiety często tworzą przestrzenie, gdzie można być sobą, gdzie przyznanie się do słabości nie jest porażką, a współpraca nie jest strategią, ale sposobem na życie. W świecie, który niestety staje się coraz bardziej podzielony, pełen samotności, ta umiejętność budowania prawdziwych więzi jest bezcenna. Tych pięć rzeczy: widzenie całości, a nie tylko części, umiejętność przechodzenia przez zmiany, odwaga do bycia wrażliwym, intuicyjna mądrość i zdolność do tworzenia autentycznych wspólnot to nie są wyłącznie kobiece cechy. To ludzkie możliwości, które przez różne okoliczności historycznie i kulturowo były bardziej rozwijane przez kobiety. Nie są nieosiągalne dla mężczyzn. Ich rozwijanie przez facetów nie jest wyrazem jakiegoś niezdrowego zniewieścienia. Każdy z nas ma w sobie potencjał do rozwijania tych cech. Najnowsze badania pokazują, że w prehistorycznych społecznościach role płciowe nie były tak sztywno podzielone, jak nam się to wydawało. Kobiety polowały, tworzyły sztukę, przewodziły plemionom na równi z mężczyznami. Może zamiast zazdrościć sobie nawzajem, powinniśmy uczyć się od siebie, rozwijać pełnię naszego człowieczeństwa, niezależnie od płci. Co myślicie? Która z tych rzeczy wydaje się wam najcenniejsza? A może jest coś, co dodalibyście do tej listy? Jestem naprawdę ciekaw waszych przemyśleń.
Jeśli te refleksje Was zainspirowały, dajcie znać w komentarzach. I pamiętajcie, że świadomie to nie tylko nazwa naszego cyklu, to zaproszenie do głębszego spojrzenia na życie, do zauważenia rzeczy, które często umykają naszej uwadze. Subskrybujcie kanał, jeśli chcecie więcej takich refleksji i koniecznie zobaczcie pozostałe filmy z serii. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.